Duchu Święty, uwielbiamy Cię i błogosławimy, bo jesteś naszym ożywicielem, bo nas prowadzisz drogami zbawienia, bo możemy mieć dar nowego życia w Jezusie Chrystusie, naszym Panu i Zbawicielu. Ty, Duchu Święty, nas prowadzisz tymi wspaniałymi drogami, dlatego wywyższamy Cię i błogosławimy, bo jest także wielu takich, którzy Tobie złorzeczą, którzy bliźnią, którzy bluźnierczo wypowiadają się przeciwko Tobie, którzy mają postawę negacji, którzy mają postawę zwątpienia, którzy mają postawę odrzucenia zbawienia. Dlatego, Duchu Święty, my dzisiaj, będąc tutaj, prosimy Cię, byś otwierał jeszcze bardziej nasze serca na swoje działanie, na to słowo Jezusa, na żywego Jezusa. Dawid i Saul, ciąg dalszy opowieści. Tydzień temu słyszeliśmy, jak Saul w jakimś sensie sprzeciwił się samemu Bogu, postąpił po swojemu, nie był posłuszny Bogu. I rozważając ten fragment, mówiliśmy sobie, że trzeba nam nade wszystko słuchać Bożego głosu. Trzeba nam wiernie wypełniać wolę Bożą, tak jak to czyni święty Michał Archanioł. Dawid i Saul. Co ich różniło? Dawid walczył na sposób Boży. Dawid walczył dla Bożej chwały. Dawid był posłuszny Bożemu prawu. Nosił duchową zbroję. Natomiast Saul sprzeciwiał się Bogu, działał według swych własnych zasad, na swój własny sposób, według swojego wyczucia czasu i na własną chwałę. Dlatego poważnie zaniedbał swoją ochronę, zrzucił Bożą zbroję. Życie tych dwóch mężczyzn jest dla nas dobrym przykładem na to, jak ważne jest zrozumienie naszych bitew. Przypomina nam, że chociaż sama wojna jest niewidzialna, to zwycięstwo i klęska już nie. Bo wiele zależy od naszego zaangażowania, od tego, jak my podchodzimy do sprawy.
Dawid jest dla nas niesamowitym wzorem takiej wierności Bogu, chociaż będziemy jeszcze słuchać w następnych dniach pewnie, kiedy też nie miał takiego chlubnego życia, kiedy zgrzeszył, ale stanął w prawdzie. Nie uciekał przed Panem Bogiem. Walczył i nosił ciągle zbroję Bożą. Dawid zostaje namaszczony na króla, by rządzić nad Izraelem. Dawid stawał się coraz potężniejszy, bo Pan Bóg zastępów był z nim. Oto zasada i można powiedzieć taka złota recepta dla nas w tej walce, która się toczy. Będziemy stawać się coraz potężniejsi, kiedy Bóg będzie z nami, kiedy nie odwrócimy się od Pana Boga, kiedy pójdziemy Jego drogami, kiedy będziemy słuchać Jego głosu. Nie będziemy czynić po swojemu. Będziemy stawać się, tak jak Dawid, coraz potężniejsi. Dlatego, że i Bóg nas namaścił na swoje dzieci. Jesteśmy ludem wybranym, królewskim kapłaństwem, ludem królewskim. Czyli mamy, tak jak Dawid, święte namaszczenie, które nas chroni. Święty Ambroży podaje nam takie słowa. Byłeś namaszczony oliwą niczym atleta, Chrystusowy atleta, jakbyś przygotowywał się do ziemskich zapasów i zgodziłeś się zmierzyć z przeciwnikiem. Byłeś namaszczony oliwą i jesteś Chrystusowym atletą, żebyś mógł zwyciężać wszelkie zasadzki ukrytego wroga. Czy chcesz być takim atletą Chrystusa? Czy zdajesz sobie sprawę, że jesteś wybranym, bo w tobie jest Boże Królestwo, że Bóg namaszcza ciebie i daje ci swoją moc, byś mógł zwyciężać. Bóg chce, by twoje królestwo wewnętrzne było pięknym królestwem, żeby nie było to królestwo, które jest skłócone, tak jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii. Jeśli jakieś królestwo wewnętrznie jest skłócone, takie królestwo nie może się ostać. I jeśli dom wewnętrznie jest skłócony, to taki dom nie będzie mógł się ostać.
Jeżeli w twoim sercu, w twoim wewnętrznym domu, w królestwie twoim wewnętrznym jest nieporządek, nieład, twoje królestwo jest skłócone, to wtedy można powiedzieć, że przegrywasz. To wtedy można powiedzieć, że jesteś na jakiś sposób pod działaniem złego ducha i Bóg ma z tobą zrobić porządek, bo On wypędza złego ducha z naszych serc. To On oczyszcza to wewnętrzne królestwo, które jest w nas. Ma Belzebuba, mówili o Jezusie, i przez władcę złych duchów wyrzuca złe duchy. Przecież to jest nielogiczne. Jak może zły wyrzucać złego? Chrystus mówi, jak może szatan wyrzucać szatana? Ja czynię dobre rzeczy, ja czynię wielkie rzeczy, bo pragnę, by to królestwo było pięknym królestwem, by był pewien porządek, pewien ład, by człowiek rzeczywiście mógł żyć w tym wspaniałym zwycięstwie. Nasz Zbawiciel, śpiewaliśmy przed Ewangelią, Jezus Chrystus śmierć zwyciężył, a na życie rzucił światło przez Ewangelię. On zwyciężył, on zwyciężył Belzebuba. Tutaj też warto wytłumaczyć, tak na marginesie, bo nieraz nam rzeczywiście Pismo Święte podaje różne imiona szatana. Tu w tym przypadku mamy Belzebuba, a Belzebub oznacza nic innego jak władca much. Był to pogański bożek, mający chronić od chmar much. I Żydzi mieli go za takiego boga plugastwa, co jest w zasadzie trafnym opisem szatana. Władca much. I Bóg niszczy tego władcę much, żeby zaprowadzić nas w wspaniały porządek, duchowy porządek, żebyśmy byli potężniejsi, bo On jest z nami, bo On nas namaszcza swoim świętym olejem.
I jeszcze jedno, to co teraz też nieraz ludzie się pytają, co to jest ten grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Niektórzy nawet potrafią się zamartwiać i zastanawiać, czy to czasem nie zgrzeszyli, bo tak jak nam mówi Słowo Boże, kto uczyni ten grzech, kto zbluźni przeciwko Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego, czyli potępienia. To jest, można powiedzieć, stan człowieka, gdzie królestwo jest wewnętrzne zaburzone, gdzie człowiek nie przyjmuje zbawienia, gdzie człowiek odmawia przyjęcia zbawienia, jakie Bóg ofiaruje człowiekowi przez działanie Ducha Świętego, przez to działanie w mocy ofiary krzyżowej Jezusa Chrystusa. A więc odmowa przyjęcia zbawienia, odmowa nawracania się. Ktoś trwa uporczywie przy swoim i nie chce, żeby Bóg go zbawił. Trwa w swoich grzechach i tak umiera, więc automatycznie widzimy, że taki stan człowieka nie doprowadza do czegoś dobrego. Jest to ewidentne potępienie. Może też być druga skrajność grzechu przeciwko Duchowi Świętemu, kiedy człowiek zbytnio ufa w Boże miłosierdzie. Czyli też sobie mówi, będę grzeszył ile wlezie, bo Bóg jest nieskończoną miłością, nieskończonym miłosierdziem. Czyli też nie działa, można powiedzieć, na sposób Boży. To jest sposób szatański, podejście szatańskie, hulaj dusza, piekła nie ma. I dlatego jest to pewien stan, który jest w człowieku i ten stan doprowadza do potępienia. Czyli można powiedzieć, że nie ma co się zamartwiać w naszym przypadku, bowiem jest to ewidentne za życia odrzucenie Pana Boga i chodzenie drogą demoniczną, drogą grzechu. Człowiek nie korzysta z sakramentów świętych, człowiek nie widzi sensu nawracania się i dlatego jest to bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu. To bluźnierstwo niech nam się nie kojarzy z czymś słownym, bo to nie jest słowne znieważenie Ducha Świętego, tylko stan, że człowiek w tym trwa, odrzuca zbawienie, które Bóg ofiaruje przez Ducha Świętego.
Bo Duch Święty dzisiaj działa. Bo Duch Święty dzisiaj chce w nas dokonywać tego niesamowitego porządku w naszym królestwie wewnętrznym. Dlatego radujmy się, że możemy być mocni w Panu, siłą Jego potęgi, tak jak będziemy rozważać dzisiaj w czasie drugiego spotkania kursu walki duchowej. Jesteśmy mocni w Panu i będziemy coraz mocniejsi w Nim, kiedy On rzeczywiście będzie w nas, kiedy On będzie w nas żył, w naszym królestwie, w naszych sercach, kiedy nie będziemy Go wyganiać. Święty Michał Archanioł niech nam w tym dopomoże. On zachęca nas i niejako mówi nam dzisiaj: bądźcie mocni w Panu, gdyż jest to sprawa najwyższej wagi. Bądźcie mocni w Panu i radujcie się z tego, że macie święte namaszczenie, które otwiera wam królestwo na wieki. Amen. Wsparci wielkim wstawiennictwem świętego Michała Archanioła, chciejmy zanieść w mocy Ducha Świętego nasze prośby i błagania. Chryste, prosimy Cię, wspieraj pasterzy Kościoła, by słowem i świadectwem swego życia głosili Twoją świętą Ewangelię. Ciebie prosimy. Chryste, prosimy Cię, udziel naszej Ojczyźnie potrzebnych łask, aby ten czas peregrynacji figury świętego Michała Archanioła po naszym kraju wydał jak największe owoce. Ciebie prosimy. Chryste, umocnij tych wszystkich, którzy trwają uporczywie w grzechach, którzy nie chcą przyjąć daru zbawienia, którzy sprzeciwiają się samemu Bogu, którzy nie chcą się nawracać każdego dnia, aby mogli zrozumieć swój błąd, aby ich wewnętrzne królestwo mogło być królestwem uporządkowanym mocą samego Ducha. Ciebie prosimy. Chryste, przytul do swojego serca tych, którzy cierpią z powodu przemocy, tych wszystkich, którzy doświadczają takiej trudnej sytuacji na Ukrainie. Daj im, Panie, siły potrzebne do walki ze złem i pomoc swojego świętego Michała Archanioła. Ciebie prosimy. Chryste, prosimy Cię, przyjmij do swego królestwa zmarłych, których polecamy Twemu miłosierdziu.
zmarłą Krystynę i Ryszarda, aby mogli uwielbiać Ciebie w Twoim Królestwie na wieki. Ciebie prosimy. Chryste, prosimy Cię, abyśmy mogli radować się z tego świętego namaszczenia, z tego, że jesteśmy dziećmi Króla, z tego, że mamy moc Twoją w naszych sercach i że możemy kiedyś żyć w Twoim, będziemy mogli żyć w Twoim Królestwie na wieki. Ciebie prosimy. Jezus, Zbawicielu świata i każdego człowieka, niech wzniesie się do Ciebie nasze uwielbienie, niech wzniosą się do Ciebie nasze pokorne prośby, ufając w przemożne wstawiennictwo świętego Michała Archanioła. Tobie wszelka cześć i chwała teraz i po wszystkie wieki wieków.